Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Szczęść Boże, pokój, dobro. Czy widać mnie na YouTubie, bo nie widzę. Nie widzę siebie. Proszę o informację, czy wszystko jest ok. Tak, już mnie widać, jest ta transmisja i też transmitującego widać. Moi drodzy, czy jestem słyszalny też na Koronce do Bożego Miłosierdzia na Facebooku? Też proszę o informację. Napiszcie, czy słychać i będę wdzięczny. Modlimy się za dusze w czyśćcu cierpiące, zakonających dla nas o dobrą śmierć, za tych wszystkich, którzy odeszli od wspólnoty Kościoła. Prośmy o łaskę powrotu za tych wszystkich, którzy odrzucają łas, którzy odrzucają sakramentalność żywego Jezusa pod postaciami eucharystycznymi. Dzisiaj uroczystość Najświętszego Ciała i Krwi Pańskiej, potocznie zwane Bożym Ciałem. Więc módlmy się za wszystkich kapłanów. Prośmy o nowe powołanie, wytrwanie dla powołanych. Módlmy się za tego z nas, nie ma głosu znowu. Hmm. Na Facebooku nie ma głosu. Czy teraz jest głos już, moi drodzy? Czy na Facebooku jest głos? Czy teraz już jest głos na Facebooku? Bardzo proszę o informację. Na YouTubie pewnie jest, więc yy, słychać. Bardzo się cieszę. Yy, za dusze w czyśćcu cierpiące, zakonających dla nas o dobrą śmierć, w intencji księdza Piotra Pawlukiewicza, w intencji Bractwa Słowa Bożego, dopóki walczysz, jesteś zwycięzcą, za Joasię Człapską, Ewę Wiśniewską, w intencji wszystkich kapłanów. Módlmy się w intencji dzieci nienarodzonych, prosząc dla nich o radość życia. Prośmy o to, aby mogły one cieszyć się po prostu życiem. Coś widzę, moi drodzy, że Facebook nam dzisiaj prze...
przeszkadza. Zachęcam Was, dajcie kciuk do góry, lubię to na Facebooku, udostępnijcie, wpiszcie poprzez hashtag, skąd jesteście, skąd piszecie i żebyśmy mogli po prostu trwać na wspólnej modlitwie i nasze zasięgi, żeby były jak największe. Modlimy się o pokój na świecie, pokój na Ukrainie, pokój w naszych sercach. Rozpoczynamy naszą modlitwę. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Modlimy się za Ojca Świętego Franciszka, modlimy się za wszystkie parafie, skąd pochodzicie, aby Bóg żywym błogosławił, a zmarłych obdarzył radością nieba. Pozdrawiam Kraków, Hucisko, Legnicę, Koszarawę, Przyborów, Tychy, każdego z Was, który razem z nami się modli, województwo śląskie, Rybnik, wszystkich, wszystkich bardzo serdecznie pozdrawiam. Módlmy się. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata, dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. <clears throat> Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Pan Konrad Leszczyński zadał pytanie, odpowiem na to pytanie zgodnie ze zwyczajem naszej koronki na końcu. Panie Konradzie, serdecznie zapraszam, aby powtórzyć to pytanie na końcu, jak skończymy koronkę. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Moi drodzy, bardzo Was proszę o modlitwę w intencji mojego byłego animatora, kandydata na animatora Kornela Krzeszowiaka i jego siostrę oraz jego tatę. Dzisiaj się dowiedziałem, że zmarła jego mama, pani Marzena Krzeszowiak. Bardzo szybko się to stało. Prośmy i módlmy się w, jego, w jej intencji o radość nieba dla pani Marzeny. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, <clears throat> miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Czwarta dziesiątka koronki do Bożego Miłosierdzia o nietypowej porze w naszych, waszych intencjach. Zapraszam, żeby napisać intencje i udostępnić. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, <clears throat> a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ostatnią dziesiątkę ofiarujmy za nas wszystkich w naszych intencjach, za chorą koleżankę Zosię, za powołanych i o nowe powołania, za opuszczonych, za samotnych opuszczonych przez dzieci i wnuków, za tego z nas, co najbardziej potrzebuje modlitwy. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Za naszą Ojczyznę Polskę, pod Twoją obronę. Uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Za wszystkich, którzy zostali zniewoleni przez złego ducha. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Mojej mamie bardzo dziękuję za modlitwę i pozdrawiam ją bardzo serdecznie. Dziękuję za pozdrowienia mojej mamy i odpowiadam na pytanie Q and A. Pan Konrad Leszczyński pyta, ja mam tylko jedno pytanie. Czemu modlę się wyuczonymi regułkami, a nie własnymi słowami do Boga? Po pierwsze, w tym pytaniu jest już no, pewien zarzut do samego Jezusa. Jezus mówi, gdy się nie umiecie modlić, módlcie się tak. Ojcze nasz, któryś jest w niebie. Po drugie, Koronkę do Bożego Miłosierdzia otrzymała, jak to mówimy, sekretarka Pana Jezusa, święta siostra Faustyna, który powiedział, że każdy, kto będzie odmawiał w godzinie miłosierdzia koronkę do Bożego Miłosierdzia, dostąpi zbawienia. Oczywiście ten, kto odrzuca Chrystusa, sakramenty, Kościół, kto odrzuca wiarę w zmartwychwstanie, no może mieć trudniej, tak to nazwijmy, bo nigdy nie wiemy, co się dzieje z człowiekiem w ostatnich tchnieniach życia, może zawsze wrócić. A po drugie, jest to pewna forma modlitwy wspólnotowej. Kościół to wspólnota. I znowu, po kolejne, modlę się różnymi modlitwami, bo modlitwa jest rozmową. Modlę się naprawdę bardzo często, rozmawiam z Panem Bogiem, tak jak z przyjacielem. Reguła, regułki, które są dla mnie osobiście, są pewną pomocą, ale nie są sztywną ramą. Są sztywną ramą dla nas, dla wspólnoty tutaj. Więc w taki sposób, Panie Konradzie, odpowiadam. Życzę doświadczenia żywego Jezusa w Kościele poprzez sakramenty. Dzisiaj szczególnie uroczystość Najświętszego Ciała i Krwi Pańskiej. Boże Ciało powszechnie znane. Bardzo się cieszę. Już właśnie leci na YouTubie krótki filmik z naszej procesji w Koszarawie Bystrej, za co wszystkim bardzo dziękuję, moim parafianom szczególnie, wszystkim zaangażowanym. Naprawdę jestem z Was dumny. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo i później jeszcze można zadać pytanie. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Z Bogiem, trzymajcie się Jezusa. Kto chce, może jeszcze zadać pytanie. To jest właśnie ten czas. Więc czekam, moi drodzy, na pytanie. Tak, oglądałem. No, Pani Iwono, The Chosen, ten film y, to jest fabuła, więc reżyser ma do tego prawo. A my, jako wierzący, y, jesteśmy zobligowani do przyjęcia Ewangelii i tego, co było naprawdę. Jeśli ten film, The Chosen, <clears throat> pomoże komuś wrócić do Jezusa, do sakramentów, czemu nie? Nie widzę nic złego w tym filmie. Czy jeszcze może jakieś pytanie się pojawi? Sprawdzę na Facebooku. Widzę, dzisiaj nam mocno przerywa.
Moi drodzy, więc w takiej sytuacji powoli kończymy. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pamiętajcie, jutro się widzimy na koronce, albo słyszymy przynajmniej. I mm, proszę Was o modlitwę w intencji braci, którzy w sobotę przyjmą święcenia prezbiteratu i diakonatu. Nasi bracia z naszej prowincji. Życzę wszystkim dobrej, błogosławionej nocy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Z Bogiem.